Mamy nową lokomotywę. No łączymy, łączymy, łączymy. Łączymy.
Głowie włosów las
I zbieramy po drodze zagubione wagony.
i na łóżku z baldachimem robić coś nie jeden raz. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy. Być ponadto, co nas boli, co ośmiesza tylko nas. Wypić z wrogiem beczkę soli, dobry panie, pozwól nam nie oglądać wiadomości, paru gościom
To trudno ustalić, gdzie jest początek, gdzie koniec. Więc zbieramy tych wszystkich, którzy się zagubili na placu.
za to, co przyniosła nam. Jedzie
Na przykład Wiktoria się zagubiła, nieszczęsna.
na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie.